Wypili tą kawę, bo myśmy tylko kawę pili tego i przyszliśmy na plażę, potem po tym śniadaniu na 10. No to ile czasu zostało? 11, 12, już trzeba było się zwijać, nie? Na obiad, nie? No to syn, ten młodszy był wtedy, miał lat 15, to w ogóle nie chodził nigdzie. Tam w tenisa grał, na miejscu w hotelu, od hotelu się nie ruszał. Mówi tak, ja nie idę, lubi pływać, uwielbia, nie? Ale mówi, tu jest morze fatalne, brudne, ja nie będę się brudził. No i nie chodził, siedział przy hotelu. A ten starszy, no to w ogóle na obiad ze mną nie szedł, bo mówi, mama, nie opłaca się, ja nie jestem głodny. To dopiero na kolację. No, na kolacja o 6 godzinie, proszę pani, o pierwszej obiad, czyli o drugiej musi skończyć, o 6 by pani głodna była? Dajcie spokój.
3-4 godziny.
Dajcie spokój, ludzi. Wie pani, to było to takie, i to mnie to dziwiło, bo to tam byli przeważnie sami polscy lekarze. Sami lekarze, wie pani, bo to słychać było, jak opowiadają te historie, bo myśmy stolik mieli między tymi, wie pani, kim. I myśmy tu słyszeli te ich rozmowy, kim oni to nie są, jakie oni to kariery porobili. Ale proszę panią, jak się zachować nie umieli, to proszę panią, jakby przyjechał zwykły robotnik czy chłop ze wsi, to by się lepiej zachował jak oni. Żarli jak świnie, proszę panią. Bez umiaru, bez kultury, bez... No nie wiem, nie potrafiłam tego ocenić. Ja byłam przerażona elitą polską. Przerażona byłam, mówię pani. I po prostu aż mnie, no, mówię pani. I jeszcze jak
Бідна та дівчинка там Ага.
no tego jedzenia było w bród takiego, bo oni z Polski przywozili, wie pani. To kto chciał się nastawić na jedzenie, wie pani, to naprawdę miał tego kupę. Ale jak ktoś chciał, wie pani, coś zobaczyć, to kupę pieniędzy stracił, bo tak, robili wycieczki, ten pilot no słabo znał włoski, no ale coś tam dukał, nie? No i wie pani, prowadził po takich miejscach, na przykład był wyjazd do Wenecji, nie? Moi tam byli w tej Wenecji tyle razy ze mną, ale to nic. No takimi uliczkami, takimi tego, co tam uliczkami bocznymi, trzeba na główny plac i tamtego pokazać, a nie, co kogo, kto to zapamięta? Czy młody człowiek zapamięta jakieś boczne, że ktoś tam jakiś święty był, a ktoś tego? Nie zapamięta tego. Lepiej, żeby zostali na placu, usiedli gdzieś na murkach, posłuchali, bo tam jest taka kawiarnia. Była pani we Włoszech? W Wenecji?
Wycieczka za granicą? Nie tylko Zakopane.
To jest tak, ale widziała pani w telewizji może, nie?
Wizualnie.
Tak, jest tak. Można przypłynąć promem, nie? Promem do Wenecji, Mesty, nie?
Юля, zamknij te drzwi, tam nie będzie tak.
No i na plac Świętego Marka, pod sam, nie? I tam już jest tak jakby rynek w Krakowie, nie? I ta bazylika główna Świętego Marka, nie? A dookoła są różne takie Te suweniry, te sklepiki, sklepiki, kawiarenki, kawiareneczki, dookoła jakby, tak jak Kraków Sukiennice, nie? Dookoła. A jest jedyna kawiarnia taka, gdzie na zewnątrz, jakby w środku też mają parę miejsc, ale to tak mało. Na zewnątrz. I na zewnątrz to było głośno, bo ja słuchaj, od tygodnia tak było za głośno, nie?
Trzeba siedzieć.
I słyszą ludzie, bo niektórzy nie byli, to będą wiedzieć.
Ten na W każdym razie
W każdym bądź razie powiem pani tak. I tam grają, piękna orkiestra gra, do picia, do jedzenia, tak samo w Zakopanem.
Ja tam umiem siedzieć. Będę zaczynasz jechać.
Z tym, że proszę panią, kawa tam kosztuje w tej chwili 20 euro prawie. Woda, szklanka tak samo 20 euro. Herbata tak samo 20, wszystko 20. I może pani siedzieć do tego momentu, dopóki pani nie wypije. A jak pani wypije, to już podchodzi kelner i mówi, proszę panią, czy coś jeszcze, proszę państwa, coś jeszcze?
Ja tak поїдемо, підемо десь їсти. Що? Поїмо йдемо на поїзд.
Czyli znaczy, że ma pani opuścić krzesło, miejsce, chociaż bez przerwy bardzo.
Скоро так спізнився, я думаю, назад, як вийдемо.
A jeżeli obiad tam zjeść, no to jest no drogo na osobę, no drogo, no. Ale jak wycieczka jest taka, tacy młodzi ludzie, co by chcieli sobie tam za grosze przylecieć czy coś, to można na murku siąść gdzieś niedaleko i słuchać sobie tej orkiestry fajnie, patrzeć na tą bazylikę świętego Marka, a nie chodzić po jakichś uliczkach nocnych, jakichś tunelach, jakichś mościkach.
На Макдональдс. То ми так поїдемо до Макдональдсу.
Tam niedaleko jest most Zakochanych, najważniejszy, nie?
Żeby в Закопаному
Jest most tego i to wszystko. Popatrzeć na te gondole, to wszystko jest tam w tym, a nie boczne uliczki. I on tam ten, z tego, nie chcę mówić nazwiska tego gościa, bo by mi jeszcze podał, wie pani gdzie. W każdym bądź razie zrobili wycieczkę do Rzymu.
А ми сфотографуємо біля Закопаних, підемо на Макдональдс і Майдан на поїзд.
Jeszcze gorzej. Jeszcze gorzej. Myśmy tylko kawę wypili, siedliśmy i poczekaliśmy, aż pojadą, bo tak opowiadali ludzie, że mi się ten. Potem zrobili trzecią wycieczkę, a to wszystko było 100 euro od osoby. 100 euro od osoby. Czyli myśli pani, że dużo osób z hotelu pojechało? No, no. 100 euro. I jeszcze jaja były, bo ja na przykład
Цікаво.
nie mam karty w żadnym kraju do banku, tylko gotówką zawsze płacę. I zamknęli, bo tam jest tak, że jest od 12 do 2 przerwa w bankach, banki zamknięte, zresztą wszystko jest zamknięte. Ja sobie zapomniałam o tych godzinach, spóźniłam się do banku, tam nie było mojego, była tylko ta filia.
Мала книжку почитати і все.
Rany boskie, a syn się uparł, ten młodszy, że on tam gdzieś musi, gdzie on to chciał jechać. On chciał jechać do Modeny, do Pavarottiego na grób. Tak. I uparł się, że ja muszę jechać, nie tego. I ja mówię tak, no ale wyprztykałam się z kasy, nie, muszę do banku. Ten bank zamknięty. Pani sobie wyobraża, że 100 kilometrów jechałam z nim na drugi dzień, żeby rano być, kiedy bank otworzył i żeby go nie zamknęli w międzyczasie, bo tam nie mieli, mieli tylko, że można z bankomatu było pobierać pieniądze.
A ja karty nie mam i nie miałam nigdy. No i takie te czasy były, wie pani, dla mnie, że nic dziwnego, że splajtował. Splajtował. Ludzie w końcu się, na początku było takie hurra do niego, nie, ten. Ale jak się zorientowali, zresztą Włosi na miejscu, jeżeli chodzi o Włochy, nie, bo ja tylko we Włoszech z nim byłam, u niego na tym, myśmy płacili oczywiście tak jak normalni klienci. To nie ma koleżeństwa, wie pani, w biznesie. Żadnej zniżki nie było. Żadnej. Bo ja się pytałam ludzi, ile płacili, bo on mówił mężowi, wiesz, słuchaj, tu jak lecimy tego. Pytam się ludzi, to samo płacili, co my. To samo teńku. No i tak go zbajerował. No i powiem pani krótko, że tam na miejscu Włosi, którzy tam mieszkali, i rybacy, i ludzie, których on wynajmował, bo on dzierżawił na sezon na przykład.
I do Zakopanego.
Już dzierżawił chyba od maja, koniec maja, 15 maja do 15 października, nie? Czyli tak, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, 4 miesiące, nie? To opowiadali straszne historie o tym, jak ten kucharz rencista był polski, czyli za niego ZUS nie płaci, tak? Jakąś tam pensję mu tylko dał i tyle. A reszta była za darmo. Takie dziewczynki były za darmo, obsługa cała za darmo. No i a ten przewodnik niby, co był po tych miastach różnych, to był student, to studenci też ubezpieczeni. No, to takie robił pieniądze psim węchem, wie pani. Może go urząd skarbowy dopadł, może ktoś donosy na niego zrobił. Bo tak jak pani mówi, dzieci nie wolno wykorzystywać. Słabych, bezbronnych, chorych, starszych i dzieci. Bo ręka boska nad tym czuwa. I niech się nikt nie odważy. Bo jak się odważy, to nawet za życia. Pan Bóg wszystko oceni. Nie ma tak lekko.
Mhm.
A na czym będziecie jeździć? Na snowboardzie? Na nartach? Będziecie wypożyczać, tak? Czy swoje macie? Wypożyczać? Wypożyczać. A umiecie jeździć na nartach, czy się będziecie uczyć?
Drugi raz dopiero będziemy.
A ja kiedyś jeździłam na nartach, nie? Na nartach, na łyżwach, ale proszę To ja słyszeć nie chcę już w życiu, bo moja siostra nie jeździła jako dziecko, jako młoda dziewczyna, na stare lata się porwała na narty. Zaczęła jeździć na Zakopane na narty. Połamała nogi i nie może się pozbierać w ogóle. Potem nerki gdzieś tam poobijała. I to jest największa głupota. Na stare lata, bo jak jest człowiek młody, nie? Na przykład mam sąsiada, on się teraz, no teraz, 15 lat już mieszkają koło nas. Jego wnuczka została mistrzynią na snowboardzie, ale 10 lat, dziesięciolatek, małoletni. No i teraz właśnie mają być chyba mistrzostwa, bo ona ma przylecieć, bo oni w Irlandii mieszkają. I tu w Polsce zdobyła, bo w Polsce się zna na snowboardzie, a w Irlandii nie. A jak zdobyła mistrzostwo Polski, to nagle sponsorzy się pojawili, wie pani? No i taka jest to gra, taka gra.
Tak, tylko żebyś, no tak, ale musisz wiedzieć, żeby zgadywać kogo ty masz, dlatego.
Думала, що вона в житті не
Ja sobie na
Вона не буде вчити.
Dużo.
Що
Łatwo się
Чи ні?
Potem to zaginać, tylko nie odrywaj.
Ciekawe,
No, no tak. No, ale potem patrz, jak potem będziesz.
Aha, bo
A nie tak lepiej?
Nie,
A widzisz latarkę?
Nie, znaczy widzę imiona tylko. Nie wychodź
Ja wiem.
A nie macie przypadkiem nożyczek, igły? Nie? Torebka mi się rozwaliła, takie na pieniądze trudno.
Ну, для мене, бо типу, Каорі Сакамото, думаю, така японка, і вона була третє місце на Олімпіаді, але вона дуже гарно. Може, в неї прыжки, знаєш, нема нічого такого, бо вона тренувала, теж
Ty, może co?
Низько там.
To nie tak głośno, nie?
Co zrobiłeś? No, teraz trudno. A на друге мене був покаж. Покаж. Może ця Ну, а на третє може ми ти так якось так
Для мене
Щербакова. Це каже, ні. Ти знаєш,
А вона пальчика.
Та більше
Так,
No bo трошки в неї просто артистичний стиль. Друга ця Костельова. Кость, знаєш, Кость. Знаєш, чотири і вже робиш ради. Там є ліпше. Японці дуже гарно, бо корейці кажуть, а ні, або в мене на друга.
Друге Костильова і
Костильова.
Трусова, а третє
Трусова. Трусова.
No przeżyję bez, ale fajnie by było, jak
Дуже так так, що вона найліпша. Wszystkie dobre.